Urok drewnianej szafy. Urok drewnianej szafy. Historia szafy sięga czasów Cesarstwa Rzymskiego, Pompei i Herkulanum, gdy powszechnie stosowane były szafy z półkami. W średniowieczu znana była gotycka szafa archiwalna. W mieszkaniu pojawiła się dopiero w czasach renesansu. Od tamtej pory mebel ten oraz wszystkie jego pochodne w postaci komód, kredensów czy kabinetów zataczają coraz szersze kręgi. Szafa tradycyjna czy zabudowana? Współcześnie szafa to nieodłączny i niezbędny element każdego domu. Jej praktyczna budowa, duże drzwi, za którymi kryje się mnóstwo półek i miejsc do wieszania ubrań powoduje, że nie wyobrażamy sobie, jak można funkcjonować bez niej. Rekordy popularności biją ostatnimi laty zabudowane szafy przesuwne. Ich praktyczność mocno przeważa nad kwestiami estetycznymi i większość z nas decyduje się w domu na takie właśnie rozwiązanie. Zapominamy trochę o tradycyjnej formie szafy, tej drewnianej dwu-, trzy, a czasem nawet czteroskrzydłowej, nierzadko z lustrem pośrodku, a w antycznej wersji z pięknymi zdobieniami, a czasem nawet okuciami. Tymczasem taka szafa właśnie, mimo że duża, zajmująca cenne miejsce w mieszkaniu, często trudna do ustawienia, może stać się jednym z najważniejszych elementów domu. Tak z powodów estetycznych niemal każdy drewniany mebel jest po prostu piękny, jak i praktyczny. Spełnia przecież te same funkcje co szafa przesuwna. Ma jednak dodatkową zaletę. Można wolno stojącą szafę przesunąć w dowolne miejsce, odkurzyć za nią, zmienić układ pokoju. Drewniana szafa może być jednym z ważnych elementów wystroju wnętrza i wypełnić je wyjątkową atmosferą. Poza tym, jeśli zdecydujemy się na zakup szafy z litego drewna, czyli z najlepszego dostępnego materiału stosowanego w meblarstwie, mamy gwarancję, że nasza szafa postoi w domu przez lata. Dobrze wykonana drewniana szafa może służyć w przedpokoju do przechowywania kurtek, czapek, kapci, butów. W sypialni to świetne miejsce na pościel, ręczniki czy obrusy, a w salonie nawet na dokumenty czy książki, które nie zmieściły się w biblioteczce. Szafa sosnowa. Szafy z dębu czy palisandru są bardzo drogie, ciężkie i nie nadają się do każdego wnętrza. Często wymagają bardzo dużo miejsca i są na tyle charakterystyczne, że wymagają sąsiedztwa mebli w podobnym stylu lub dobrane z wyrafinowanym smakiem. Tymczasem producenci w swojej ofercie mają równie piękne, trwałe i praktyczne szafy wykonane z sosny. Sosna to drzewo łatwe w obróbce, popularne, szybko rosnące i nie wymagające zbyt wiele, stąd cena mebli z niej wykonanych jest prawie na każdą kieszeń. Sosnowe meble charakteryzują się lekkością, zazwyczaj są jasne, ciepłe, dodają uroku każdemu wnętrzu. Szafa sosnowa, mimo tego, że jej pojemność może być tak samo duża jak szafy dębowej, nie przytłoczy pokoju, doda mu elegancji i ciepła. Meble sosnowe są bardzo uniwersalne i pasują do każdego wnętrza, nie trzeba się więc obawiać, że będzie to nieudany zakup. Nie bez przypadku to właśnie meble sosnowe cieszą się największą popularnością. Jeśli więc nie lubimy szaf zabudowanych, a mamy zbyt małe mieszkanie, by postawić w nim ciężką klasyczną szafę, zdecydujmy się na szafę sosnową, praktyczną, lekką i piękną w swojej prostocie.
Nie taka szafa zwyczajna. Tradycyjna forma szafy kojarzy się nie tylko z praktycznym jej wykorzystaniem. W dzieciństwie szafy były miejscem, gdzie można było się ukryć przed całym światem, schować ważne rzeczy, a jeśli szafa należała do babci, to można w niej było znaleźć prawdziwe skarby, lalkę mamy, klocki taty albo tajemnicze, zamknięte na cztery spusty pudełko. W literaturze i filmie szafa funkcjonuje często jako drzwi do nieznanego, tajemniczego świata. Pojawia się w baśniach Andersena, w powieści C.S. Lewisa, a nawet we współczesnej prozie Olgi Tokarczuk. To mebel, który pobudza wyobraźnię zarówno dzieci, jak i dorosłych.